Za dziesięć lat widzę siebie mieszkającą za granicą, pracującą w dobrze prosperującej firmie, dużo zarabiającą, mieszkającą w bardzo ładnym, dwupiętrowym domu yy, z moim kotem. I tyle. Moim podstawowym marzeniem jest wyjechanie do Anglii i zostanie tam na jak długo się da i zobaczenie Nowego Jorku. To są moje dwa największe marzenia, które muszę spełnić. Istnieje taka możliwość, y, ponieważ w mojej miejscowości po prostu moja miejscowość nie spełnia wymagań, które ja akurat potrzebuję i wyjdzie pewnie na to, że niestety będę musiała opuścić to miejsce.
Za dziesięć lat widzę się w moim pięknym nowym domu. E, może z mężem, może nie. Będę gdzieś tam pracowała w pracy, która będzie dla mnie e, satysfakcjonująca i którą będę kochała. Może pojadę do Londynu na jakiś dłuższy czas, ale tego to jeszcze nie wiem i będę z grupką fajnych e, ludzi, których lubię. Bardzo chciałabym spotkać swoich idoli, e, przytulić ich, pójść na ich koncert i tym podobne rzeczy. Być uzdolniona muzycznie, no w moim przypadku to na przykład nauczyć się perfekcyjnie grać na gitarze i fortepianie. Wyjechać też do jakichś nowych, pięknych miejsc, w których jeszcze nie byłam, czyli e, po prostu podróżować po całym świecie. Jeśli byłaby taka potrzeba i ja też byłabym na takie coś gotowa, to bym wyjechała poza moją miejscowość już tak na stałe.
Za dziesięć lat widzę się na studiach, ucząc się swojego zawodu. Moje marzenie to jest założenie własnego salonu kosmetycznego. Tak, planuję wyjechać ze, ze swojej miejscowości do większego miasta.
Myślę, że u boku męża, z, może z jednym dzieckiem albo z dwójką. Nie wiem, jakoś tak się widzę. Moim największym marzeniem jest pojechać do Ameryki, do Los Angeles, zobaczyć, jak tam jest ładnie. Mam nadzieję, że to zrealizuję. Jeszcze nie wiem. A to jest takie moje największe marzenie. Myślę, że raczej nie. Jak już to bym się wyprowadziła. <clears throat> Ale nie na stałe. Myślę, że wróciłabym pewnie po jakimś czasie do mojej miejscowości, w której aktualnie mieszkam. Więc raczej na stałe nie.
Za dziesięć lat widzę się gdzieś za granicą.
Marzenie, które chciałabym kiedyś spełnić, jest to zwiedzanie i poznawanie kultury innych krajów. Myślę, że tak. Moja miejscowość jest dość mała i nie ma tu wielkich możliwości do rozwijania się.
Ogólnie to za dziesięć lat widzę się ch- chyba w jakiejś korporacji albo w jakiejś telewizji czy radiu jako dziennikarz, bo za dziesięć lat będę miała już skończone te studia, no i planuję iść na studia dziennikarskie, więc myślę, że więc widzę się właśnie jako albo dziennikarkę, e, albo jakąś właśnie prezenterkę czy coś, ewentualnie jakąś taką osobę, która ogarnia takie te rzeczy od wewnątrz, jakby w telewizji czy w radiu.